Siemanko widzowie, z tej strony Red-Jul, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. To już jest chyba drugi odcinek z Od Zera, No Man's Land. No, tu są jakieś takie, za które można dostać pieniądze, ale oczywiście my tego nie chcemy. No. Więc ja tutaj mam taki pomysł, żeby na razie to wszystko skosić. No. To wszystko skosić, mniej więcej, nie wiem, tak na oko gdzieś to wszystko skosić. No. I potem ogólnie wam zaspoileruję, że będzie pod koniec, znaczy nie w tym filmie, ale w kolejnym będę robił belki, więc możecie zostawić łapeczkę w górę i subika, bo troszkę mnie to kosztowało roboty. No, a więcej ja wam nie będę spoilerował. Po prostu sami obejrzyjcie do końca i jak wydam kolejny odcinek, to tam też będzie sprasowania. Dobra, tak myślę sobie, że najpierw skoszę wszystkie drzewa, w sensie może nie wszystkie, ale część. Tak nie wiem, co się dzieje ze mną, bo raz koszę, raz nie. Kurde, czemu to nie chce się... Co je? A, dobra, zapomniałem, że ja mogę to wziąć. No, ostatnio, no nie wiem, co jest ze mną, bo ja raz tym się zajmuję, raz tym, raz tym. Będzie o tym osobny odcinek może nawet, o wycinaniu. Cały odcinek będzie poświęcony pewnie wycinaniu, nie wiem. Czekaj, czemu to się nie bierze? A, dobra. To tu. Dawno nie sprzedawałem drewna. Dobra, zobaczę tutaj. Dziś mniej więcej takie prasy będą w następnym odcinku. Mniejsza. Będzie o tą, którą widzicie. O ta. Roland 66, 66. I będzie do tego owijacz. Owijarka. No o, coś takiego. Tylko też się będę zastanawiał, czy nie kupić od razu całego, albo poszukać jakiś na ModHubie, albo gdzieś na internecie jakiegoś moda na w miarę tani prasę z tym, z owijarką. No, teraz tak myślę sobie, o, to są jakieś szklarnie. Nie, szklarni to nie. Szklarni, może budynki, fabryki. A, nie, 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 nie tu. O, pszczoły i głównie w dzisiejszym odcinku będzie nasz pierwszy ul. Bo troszkę trzeba też kaski pozarabiać. No, mamy pierwszy ul. Nie wiem, jak to będzie. A, zapomniałem jeszcze postawić tego punktu, gdzie mają się palety robić. No. Kurde, nie wiem, co jest z tym Zetorem, ale on tak startuje dziwnie. Dławi się, można tak powiedzieć. No.
Tylko teraz się zastanawiam, po co ja kupiłem tą samozbierającą, w sensie tą przyczepkę, która zbiera trawę, skoro mogę ją odwypożyczyć w sumie. O to, a pniak nie do końca wycięty. O, znowu? Dobra, będę uważał, ale chyba już nie ma pniaków. No, nie ma już. Tylko też się zastanawiam... O, drzewo. Też się zastanawiam z tymi krzakami, widzicie tutaj? O, sarna. Aha. No, zastanawiam się z tymi krzakami na polu, bo one mnie trochę denerwują i... A jak sprawdzałem wcześniej, to kiedy robiłem orkę, w sensie przygotowywałem teren na swoim innym save'ie, to po prostu one nie znikały, więc nie wiem jak. No. Dobra, ja tu sobie pojadę, jeszcze tutaj trochę zrobię tego. Dzisiejszy odcinek nie będzie przekraczał więcej niż 15 minut, 11. Nie będzie więcej niż 11 minut. Dobra, raz to, raz to robię. Dobra, to skoszę to. Ciekawe, ile dostanę za takie jedno duże drzewo. 25 metrów. Świerk. Nie, czemu się nie tnie? O, teraz dopiero. A tu? O, jeden. Dobra, chyba jest git, no. To się tak obraca. Okej, ile dostanę? O, 1000, 1200, to faktycznie będę musiał zrobić odcinek z wycinania drzew, bo naprawdę to jest do zarabiania dobry sposób. No, więc tak. Okej, to biorę. Te drewno też biorę. No, dobra. Czekaj, dobra. Ile dostanę za to? Muszę zobaczyć. 100, 193. No to tak troszkę mało. O, świerk będzie, to teraz dostanę dużo. Teraz dostanę tysiaczka. Kolejny świerk? Świerk? To są same świerki. Dosłownie. Może to nie będzie... No nie, to są same świerki. To są same świerki. Najwidoczniej są. Dobra. Kolejny... Nie, to jest ogólnie jakaś plantacja świerków. Wszystkich. Dobra, bierzemy to wszystko. Znowu nie skosiłem. Jeju, ile ja tego nie skosiłem. No, trochę tego nie skosiłem. Dobra, teraz to wszystko skosimy. I no, i wszystko. Perfekto. Możecie napisać hashtag drewno, a wam przypnę serduszko. No.
Dobra, może szybko, szybko, zanim mi się to drewno ruszy. Dobra, 1200 dostałem. Też mam taką fajną BMK <laughs> i Poloneza, więc można się nieźle bawić. Dobra. Ogólnie używam takich modów dosyć na speeda i ogólnie na branie dużych... Ojej, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? A, dobra. Ogólnie biorę takie, mam takiego moda, nie wiem, czy to nie jest zbyt takie oszukanie. Ale ja nie jestem specjalistą od takich rzeczy, więc pierwszy raz robię taką serię, więc nie wiem, jak wyjdzie. No. W następnym odcinku dodam se tyle kasy, ile po tym odcinkiem będzie łapek w górę. No, więc pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę. To dostanę więcej pieniędzy i będzie dla mnie lepiej. Więc już wiecie, co macie robić. Już w tym momencie możecie zrobić to. O, 1270. Chyba najwięcej. Dobra, które by tu wziąłem? A, to wszystko. Dobra, ja już jestem. Coś tam mnie przerwało przez chwilę. No. Dobra, więc ja już tutaj zacznę ciąć. Znaczy już prawie wszystko w sumie ściąłem. Tylko da się tak na wpół? Nie, nie da się. Dobra. Tak, nie da się. A tak może da się. Nie, tak też się nie da. Dobra, biorę to drzewo. O, od razu na ul wpadłem. No. Na razie, wiecie co, ja muszę tutaj jeszcze jedną rzecz zobaczyć. Okej, jest takie... Też się zastanawiam ciągle nad tym. Ale to w następnym odcinku będzie. Raczej w następnym. Dobra, a weźmy sobie to. Tu mamy jaki... Dobra, ja już to wypożyczyłem. Na następny odcinek. Nie wiem, czy to jest mój błąd, czy nie, więc najlepiej, żebyście szybko zostawiali te łapki w górę, naprawdę, jakbyście mogli. Mi jakby na tych zależy, bo ja nie wiem, czy ja nie zbankrutuję przypadkiem, no. Więc wiecie. Dobra, ja tu sobie tak skoszę. I też piszcie, czy chcecie dłuższe odcinki, czy takie krótkie, bo ja nie chcę ogólnie tak zanudzać, bo u mnie to zawsze wychodzi 20 minut. Mogę robić po 30 minut i wtedy wyjdzie, nie wiem, 15, coś, 15 minut będzie z timelapsem. Dobra, odłączymy. Dobra, troszkę tak szczytuję, ale no wezmę sobie to tutaj. Przeniosę.
Turbo Zetor. Turbo. Dobra. Ja w sumie mogę wziąć, już to podłączyć. Ajajaj, ale to troszkę głupie jest. Wiecie czemu, widzowie? Bo ja teraz muszę mieć drugiego ciągnika, żeby jakkolwiek to miało sens. Albo będę jeździł w to i we w to. Albo wezmę tamten w rękę, postawię go gdzieś tu na polu i tak to będzie. No. Dobra, więc ja już tu prasuję. Dobra, myślę, że to sprasuję i dziś mniej więcej będzie już koniec odcinka, bo dłużej naprawdę się nie chce nagrywać. Jest chyba jakaś 19. Coś koło 19, no. Dobra, ja to wezmę, jeszcze tu przyjadę. No. <clears throat> I też możecie zadawać pytania na Q&A, bo pamiętajcie, że zbliża się wielkimi krokami na 1.